Witam wszystkich serdecznie. Na wstępie mojego filmiku chciałbym Was poprosić o kliknięcie tego guziczka subskrybuj. A teraz do meritum. Minął miesiąc od poprzedniego filmiku odnośnie zużycia. Mrozy mieliśmy takie, jakie mieliśmy. Bywało dwie noce nawet do minus dziesięciu. Także troszkę przymroziło. Aczkolwiek kiedyś mrozy były i większe. Zużycie węgla mamy takie o, specjalnie nic nie dosypywałem, żeby było widać. Jeszcze na ze dwa dni, no może trzy węgla jest. Także jak ktoś przewinie moje filmiki wstecz, to będzie widział, ile tu było węgla. Tu był na wierzchu jeszcze jeden worek, czyli dwieście kilo ze skrzyni poszło, plus ten worek, co był na wierzchu, czyli dwieście trzydzieści kilo papa. Szerokiej drogi już czas. Drzewa wam nie powiem, ile poszło, bo robię miksa drzewo z węglem, a taki kartonik starcza na dwa dni, także oczywiście tak, tak, tak. Nie zważyłem, nie ten, to nie jest adekwatny i tym podobne. Dobra, zgadzam się z wami. Mówię tylko orientacyjnie, a nie przeprowadzam badań laboratoryjnych. Także tak to. Tu przy ostatnim cięciu tych zżyn uzupełniłem trochę tych deseczek. Powoli, powoli zakryję tą folię, bo te obklejenia i ten, to przecież patrzeć na to nie mogę. Także tak to. Aha, wczoraj jeszcze wziąłem i wyczyściłem piecyk. Nie był mocno zasyfiony po miesiącu. Wybrałem z tej rury kominowej i z dołu mniej więcej tyle popiołu, co się mieści w tym popielniku na dole. Czyli takie niepełne wiaderko z czasów P R L u, jak nasze babcie używały do dojenia krów. Albo prababcie. Zależy kto w jakim jest wieku. Także zasyfiony mocno nie był, ale powiem wam, że przy odpaleniu to było czuć dzisiaj cug. Jednak ten piec lubi być czysty. Musiałem uważać, żeby mnie nie wciągnęło do środka. Haha. Także tak to.
W piecu akurat spala się teraz wangiel. I coś tam z kominka leci, aczkolwiek w większości moim zdaniem to jest para. Tak, tak, kornik. Mam u góry blachę. No trudno. Niech się skrapia. Ten, do którego to mówię, będzie wiedział, o co chodzi. A jak ktoś jest ciekawy, to niech poszuka kanału Kornika. No, ostrość. I wtedy też będzie wiedział, o co chodzi. No dobra, to nie zawracam wam gitary. Pozdrawiam wszystkich serdecznie ze zmarzniętej, aczkolwiek słonecznej Gdyni. No i łapeczka w górę czy w dół, jak tam uważacie. No i ten przycisk subskrybuj, nie? No nie dozbieram do tych pięciuset subskrypcji. Jeszcze raz pozdrowionka.